Hej, hej, witajcie bardzo serdecznie. Z tej strony Bartek Ray. Dzisiaj zagramy w grę Reksio i Skarb Piratów, co to jest? Poczekaj przyciski. Dobra. AR. Muszę rozwalić wszystkich piratów. Jejku, ale ta muzyka jest świetna. To dosłownie, ja pierwszy raz ja tą gram, ale... Ty... A. Czekajcie. Sorry, muszę? Ale to smatuje? Żeby się zrobić sobie club typing. Ja wiem, że... Oj. Ja pierdzielę. To nie no, zostawiam to. Dobra. Kiedyś już. Ale świetna muzyka, ale jak Leksio wolno idzie. I co? Rozwalamy tym przejściu wszystkich piratów. Nie będę się bawił niczego innego. I co? Let's go! Widzę tutaj kolejnego frajera, który chce zginąć. Pierdziele. Pa, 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 pa. Posłuchajcie sami, to jest na serio świetna muzyka. Ach, kocham. Kocham.
Ja pierdzielę, o nie, tylko nie ten fragment. Może nigdy go nie próbowałem, ale ja słyszałem, że jest pierońsko trudny i to ma one. Ale zobaczcie, jaki to jest świetny. Mamy monitor kwadratowy, to mi się kojarzy. Po prostu sobie... A nie umiem z tego robić, dobra. To w końcu... Tak jest! Pa, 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 pa. Nie. Ja się wtedy... <laughs> Widać, że to jest piracka kopia. Jak się i skarb piratów. I się boję nagrywać. Oj, boję się nagrywać tego. No to te beat. Pa, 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 pa. Ech, kurde. No i świetnie, będę teraz 5 godzin skakał pomiędzy platformami, bo nie potrafię podskoczyć. Może spróbujmy najpierw ten kapitański. Jezu! Dobra. Za szybkie to jest, pan. Choć się się później tu, ale okej. Patrzymy na rączkę Leksia. Widać, jakim ja jestem mistrzem. Ech, za szybko. Chcę powoli. Dobra, spróbujmy. Nie tak. Tak jest, świetna jest ta piracka kopia. Dobra. Świetna.
I teraz idealnie tam podskoczyć. Prawie by mi się udało. To miałoby mi się udać. W sumie tej techniki. Niech to. Sorry, musiałem. Teraz będę po prostu używać ksów, ale już wolę ksów niż tam próbować. Ojejku, zapomniałem, że tutaj nie jest jak w Plants vs Zombies 2. Znaczy nie. Jejku, ja teraz zapominam nazwę. Przypominam, że to jest jednych z moich ulubionych gier. Szybciej, szybciej tą lociarnią normalnie. To za dużo zabiera zdrowia sobie ryzykować. Ej, jeszcze też coraz więcej. Ja piernicę, to jest jumpscare. Tak jest, dostałem jumpscare w Leksiu. Dobra. I no coś tam jest, ale ja mam za mało strzał. Okej. Świetnie, normalnie. Idź stąd, panie jumpscarze. A tak, dokończając, tak jest. Idę do tej kreteską, niedługo będzie, nie będę mówił, czy będę. Czy nie? Kreteską dużo takich dobrych informacji, ale tak troszkę już mam dosyć tego roku. Dla mnie to jest najgorszy rok. Od tej dekady.
Nie mogę! Chętnie bym tak zrobił, ale to ja umieram. Ja już się przyzwyczaiłem, że ja tak chodzę tak wolno, ale dobra. Zobaczycie, teraz mi się uda. Zrobiłem to. Co ja musiałem? Tutaj będzie jeden taki jumpscare'owiec. A to wychodzi, że nie będzie. Jeszcze brakuje, żeby tutaj był egzorcysta. A co niecałe 300. Pa. Hopla, hopla, hopla. Czemu ja mam twórca tak szybkiego biegania? Okej. Zapomniałem tylko jeden atak, kapa. Kurczę, ale to dobrze, że na takich kakatków tylko schodzi dwa. I teraz jumpscare! Tak jest. Co to kurde było? Baba, kocham tą muzykę wręcz. TCU!
To świetna strzelanka. Kurde. A ja nie chcę umrzeć. To końcu jest gra dla dzieci. Patrz, teraz ja to robię na Ultimate Damage. To jest ważne. Jednak nie. Ja myślałem, że ten dobry wynik pozostanie. Bo tak dobrze mi szło, że... To ja tak już pomyślałem sobie. Zobaczcie, jakie świetne animacje. To jest jak ten. Ja piernicę, chodź tutaj. Ale zobaczcie, teraz mi to idzie. To jednak nie jest taka trudna gra, jak ja robiłem. Co to jest? No. Ja bym chętnie zobaczył takie samo utlocenie. Ale to jest moje takie widzimisię oczywiście. Ja piernicę! Idź stąd, zarazu jedna. Sorry, musiałam. Dobra, idziemy do Bogatwaroka. Teraz by się przydało ulepszenia biegania, ale okej. To nie jest najwolniejsze, co jest na tej ziemi. Jest taka rzecz jak piesełek. Okej. Gdzieś ja zgubiłem jednego takiego kotku.
Nie, chcę, popełniłem błąd, czaseka. Kurde, to jest prześwietny moment dla takich debili jak ja. Dobra, nie jestem debilem, ale zapomniałem. Aha! Prześwietne, teraz mogę to na spokojnie wyćwiczyć sobie. Boże, jakie to jest świetne. Już czuję pilność. Jejku. Trzy.
Wow. Tak jest. Enid, ty gnoju. Aha. Aha. Czas załatwić tego gnoja. Czas się wystrzelić w kosmos. Ale prześwietnie oni to zrobili. Że mamy umiejętność, a jedna taka OP, którą na serio nie wyobrażam sobie w żadnej grze. Ale przynajmniej nie wyobrażałem oczywiście, bo ja się nie spodziewałem, że to jest takie OP. Boże. Jejku, ile ta krela może mi popsuć krwi. No i świetnie. O, jednak nie. Jestem panem tego świata. O Jezus Maria, straszyłaś awaria? Aha, jeszcze raz tam dojść? Ojejku. To robię to. Godziny drogi.
Boże, jak ja uwielbiam tą umiejętność bezkarnego używania tego. Na początku nie rozumiałem, do czego to jest, ale... Dobra. Mniej gadania, a więcej robienia, okej? Okej, Bartku Leju? A tak, zapomniałem się przedstawić w tej stronie Bartek Ray, a to jest gra Reksio, Dżem Growy przygód Leksia. Byliśmy w komnacie, to nie ma nic, ja sobie będzie tą grę oczywiście ukończyć, ale chciałem coś już mniejszego, która widać też mi popsuła wiele krwi, ale muzyka ten... Jesteśmy piratami i będziemy się okazać z tym. Posłuchajcie tego świetnego soundtracku. O, ten zamierza zrobić sobie samobójstwo. Tak jest. A sobie spadam. Boże, co to jest za świetna gra, która nie chce się kończyć, chociażby jakbym chciał, bo nie chce się kończyć. Tak, tak jest, jestem Bartek Ray, a ja steruję Leksiem, a nie Spyro albo Raymanem. W końcu mam na ikonce Raymana, nie Leksia. Dobra. No i świetnie. Roboty drogowe. O. Ja pierniczę! Dobra, idziemy do tego szczura, który po prostu nie wie, czy skoczyć. To zobaczcie. Chodź tutaj.
Dobra, naciskamy. Czasem... Jak? 25 minut. No myślę, że to było krócej, gdyby nie to, że zgubiłem jednego, ale coś fajna gra, polecam sprawdzić. I jeszcze sobie bonusowe zakończenie, ale to po Clayton Realistams. I jeszcze komnata to nie ma nic, ale myślę, że to ja sobie wcześniej niż komnata to nie ma nic. W końcu. I co, następna gra to będzie Clayton Realistams. Tak jest, świetnie ja się bawiłam w tej grze. Polecam każdemu McCafe zapoznać i co? Miłego dzionka! Był z wami Bartek Ray. Adios.